A co gdyby gacha było grą z wyborami? Moi drodzy, dzisiaj się przekonamy, ponieważ witam was wszystkich bardzo serdecznie w giereczce pod tytułem Life in Gacha Life. Z tego co czytałem, Mysie Pysie jest to krótka visual novelka inspirowana właśnie gacha. Zacznijmy od razu giereczkę.
Hi, I'm Ava.
Siema, jestem Ewa. Siema Ewa. Dzień dobry, Mysiu Pysiu. Masz placka na głowę. Siema, koleżanko z plackiem na głowie.
I'm fifteen and
Mam piętnaście lat, jestem w dziesiątej klasie i koleżanka, odkąd tylko się urodziła, żyje w Gacha Summon Summon Town. Powiedzmy, że moimi przyjaciółmi są Bea.
She's my best friend and she's the most important to me.
Ona jest moją najlepszą przyjaciółką i jedną z najważniejszych osób dla mnie.
Last year I met her when
Rok temu spotkałam ją, kiedy ją chłopak właśnie ją porzucił.
she was shattered.
Była zdewastowana i wsparłam ją.
I supported her. Her.
Pomogłam jej. Ona była... E, nieważne.
Never mind. We became closer and now we're inseparable.
E, I tak oto zbliżyliśmy się do siebie i teraz jesteśmy nierozłączne.
Unfortunately, we aren't in the same class.
Niestety, nie jesteśmy już w tej samej klasie.
Oh, class is starting.
O!
I have to go now.
Klasa właśnie się zaczyna. Muszę już iść. No dobra. Mamy nawet loadingi. Rozpoczęły się zajęcia. Wszyscy gadają. To jestem ja. Ta koleżanka nie wydaje się być super szczęśliwa. W końcu zajęcia się skończyły. Muszę znaleźć jakieś miejsce, żeby zjeść. Siema. E, czy chcesz zjeść ze mną? Kim ty jesteś, ziomeczku? I dlaczego koleżanka tak, taka, taka zdziwiona jest? Mamy wybory. Kim jesteś? Kim jesteś, ziomku? E, mogę... O, dobra, w ten sposób wybieram. Kim ty jesteś? Czy wiem, kim ty jesteś? O, nie przedstawiłem się. Moje imię to Michael. Twoje? E, no dobra, no powiedz, no nie bądźmy tutaj chamem, powiedz, jak się nazywasz. Jestem Ewa i mam super placka na głowie. Siema, jestem Ewa. E, więc czy chciałabyś zjeść ze mną lunch? No, no dobra, no co może pójść nie tak? E, czy szkolny dach jest okej? Oczywiście. No dobra, no to lecimy. Dobra, jesteśmy na dachu już w tym momencie, więc jesteśmy. Smacznego, tobie też smacznego. Co to za pizka jakaś? Nie wiem, wygląda jak arbuzowa pizka. Jedzą. Dobra. E, jakie są twoje hobby? O, kocham rysować. Naprawdę? Wow! Czy pokażesz mi jakieś swoje rysunki? Tak, jeśli chcesz. A co z tobą? E, jakie są twoje hobby? Więc... O, co, co się dzieje? E, muszę się wyżygolić! Co? E, rozumiem. Czy potrzebujesz pomocy? Nie powiedziała chyba dosłownie wyżygolić, ale że jest jej niedobrze. Czy potrzebuję pomocy? W sensie nie rozumiem. Chodziło serio o wyżygolenie się? Nie no, nie potrzebuję pomocy. Będzie, będzie dobrze, poradzę sobie. Nie, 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 dziękuję. dziesięć minut. A nie, ja się zadławiłem chyba. Ja się zadławiłem, dobra. To mogłem poprosić o pomoc. Więc e, moja droga, ta e, reakcja została spowodowana Co? Trutką na szczury? A co to za yandere się wkradło do gacza? Nie umarłabyś, ale zwymiotowała jedynie, tak jak właśnie to zrobiłaś. Może to jakiś nieśmieszny żart. Muszę to powiedzieć nauczycielom. W kolejnych dniach upewnij się, że przynosisz zapakowane jedzenie. Zrobię to. Kto to zrobił, ten kolega? Może mamkę? Mamkę jesteś wredna? E, ciągle o tym myślę. Kto chciałby mnie otruć? Dlaczego? Jeśli to był nieśmieszny żart, dlaczego na mnie? Czy to był Michael? Ugh. Trochę później. Siema Ewa. Kim jesteś, koleżanko? O, siema Bea. Co tam? Mm, powinnam ciebie zapytać. Y, widziałam, jak idziesz do pielęgniarki. Co się dzieje? O! Powiedz prawdę, skłam. Nawet nie wiem, kim ona jest. Dobra, powiedzmy prawdę. Jestem twoim przyjacielem, możesz mi powiedzieć. Czekaj. To Bea była moją przyjaciółką, nie pamiętam, kto był moją przyjaciółką. Ehm, wyżygoliłam się. Dla, dlaczego? Ktoś prawdopodobnie włożył, dodał trutkę na szczury do mojego sandwicha. Nauczyciele już o tym wiedzą. Bea, y, chodź tu, musimy już iść. Y, dobra. Y, sorry, muszę iść. Dziwnie zareagowała, właściwie nic nie powiedziała. Czy to byłaś ty, moja droga koleżanka? Dla, dlaczego? Ja wiem, dlaczego tak było. One są przyjaciółkami, ale ona poszła na lunch z tym ziomeczkiem, który pewnie jej się podoba i ją otruła. Ale w sumie kiedy, skoro nie miała w sumie chyba dostępu do tej kanapki. Okej, co mogę teraz porobić? Zadzwoń do kogoś, idź na miasto. Nie idź na miasto. Mogę wyjść, nigdy tego nie robię. Ewa wychodzi, dobra. Pięć minut później. To miejsce jest straszne. To nie był dobry pomysł. O, tam jest ziomeczek. O maj. Kim jesteś, ziomeczku? Siema. Siema, dziewczyno. Porwał mnie! Porwał mnie! I mam nowego placka na głowie z dwoma kolczykami. No dalej, nie ruszaj się. Nie każ mi cię skrzywdzić. Zostaw ją! Co tu się odwala? Co to... Co ja odpaliłem? Dobra, jakaś dziewczyna się pojawia, yy, zadała mu cios pięścią i ziomeczek uciekł. Cześć koleżanko, czy będziemy nowymi najlepszymi przyjaciółkami? Czy wszystko w porządku? Tak, tak, wszystko okej. Teraz mam trzeciego nowego placka na głowie. Co ty tutaj robisz? Spaceruję. <laughs> To niebezpieczne. Zgubiłam się. O, Akiko. Ewa. Mm, czy chodzisz do Gacha High School? Tak. To dobrze, ja również. O. To jest mój numer. Jeśli byś potrzebowała pomocy ponownie, zadzwoń do mnie. No, siemanko, siemanko. Dobra, mamy nową koleżankę, widzowie. Akiko.
Kolejnego dnia. Ju. Jestem zszokowana tym, co się wczoraj wydarzyło. Zbyt wiele rzeczy. Jestem trochę przerażona. E, również boję się iść do szkoły. E, muszę powiedzieć o tym mamie. E, w każdym razie, e, jak powinnam się dzisiaj ubrać? Obojętnie. O, możemy haszcza założyć. Dobra, widzowie, idziemy do szkoły z haszczem na głowie. Kocham to, kocham te haszcze na głowie. Dobra, teraz śniadanko. Siemka, mamkę. Czekaj. Gdzie jesteś, mamkę? Tu jest notka. Moja droga, poszłam do babci domu pomóc jej z czymś. Nie wiem, kiedy wrócę do domu. Zostawiłam ci trochę hajsu i resztki w kuchni, w lodówce. Em, em, masz położyć się spać do łóżka wcześnie i zadzwoń do mnie, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Całuski, mamkę. Dobra, taką właśnie notatkę mamka zostawiła. O! Powinnam do niej zadzwonić. Dzwoni. Siemka, kochanie! Ym, jak się czujesz? Co tam? Mamkę, co się stało? A, nie martw się, babcia się wprowadza do domu obok nas. O, to super. Czy wszystko okej? Okay? Więc y, lepiej, żebym teraz jej tego nie mówiła. Tak, wszystko w porządku, okej. No to jak wróci, to pogadajcie z mamkę. Y, musisz być już spóźniona do szkoły, o nie! Dobra, musimy szybko cisnąć do szkoły. Ewa idzie do szkoły. Dokładnie, tupu tupu, przed siebie, nie patrząc za siebie i walnęło mnie auto, tak? O to chodzi. Walnęło mnie. Ty uratowałaś mnie. Dziękuję ci. Wygląda na to, że spotykamy się ponownie. Czy gdybym jej nie poznał, to by mnie trzasnęło? Tak. O, wow. Jestem tutaj. Prawdopodobnie Bea jest w szkolnym parku. Mm, powinnam się z nią spotkać. Idę się z nią spotkać. Siema, Bea. E, co do wczoraj. Powiedz mi o tym. Wszystko o tym. Okej, więc... Powiedziałem Ewie wszystko. O, tak. Zbadam to. Bądź ostrożna. Czy możemy zmienić temat? Jasne, o czym byś chciała porozmawiać? Więc, tak? Czy podoba ci się ktoś? Cóż, mówiąc o tym... Będziesz moim przyjacielem na zawsze, prawda? O, oczywiście, że będę. Ja... Bea mówi, że podobają jej się dziewczyny i podoba jej się Shreya. Ta dziewczyna z fioletowymi włosami? Tak. O, fakt, że mi o tym powiedziałaś, sprawia, że jestem szczęśliwa. Yy, dobra, szkolny dzwonek. Czyli Bea nie podkochuje się w Michaelu. To oznacza, że raczej ona nie otruła naszej kanapki. Mm, nie chcę iść do klasy. Ja też nie. No, siemano, siemano, ale i tak poszliśmy. Dobra.
Co to? Okej, moje sekrety. Piszę chyba w, no, pamiętniku. czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego. Drogi pamiętniczku, myślę, że znalazłam odpowiednią osobę. Taką, która sprawia, że czuję się szczęśliwa. Ta jedyna, która sprawia, że mój świat staje się kolorowy. Tą osobą jest moja najlepsza przyjaciółka Bea. Natomiast ona kocha kogoś innego. Mówią, że jeśli naprawdę bardzo kogoś kochasz, musisz pozwolić mu odejść, nawet jeśli to boli. Będę z nią, patrząc za jej pleców, za jej barków w ciszy. Dobra, siema koleżanko, Szre. A, to jesteś ty, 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 ty. W tobie się podkochuje moja koleżanka. Hej, Ewa, co piszesz? Nic, nic, ale mam cudownego placka na głowie. Hej, ej, oddawaj to, Odda- bo w łeb zaraz dostaniesz. Klapkiem albo plackiem. O, więc podkochujesz się w kimś. Oddawaj to! No dobrze, masz. Jak Bei może się ona podobać? Siema Bea. Cześć Ewa, e, czy idziesz ze mną dzisiaj na lunch? O nie, nie jestem głodna. Jestem tutaj po prostu, żeby z tobą posiedzieć. O, okej, chodźmy. Czy mogę cię o coś zapytać? Tak. Czy jesteś y, wolna w to popołudnie? Tak, dlaczego? Co ty na to, żebyśmy poszły na shopping? Y, brzmi dobrze. Y, muszę kupić sobie parę ciuchów. Ja również. E, chcę zmienić swój styl. Coś jak ten outfit, który dzisiaj mam na sobie. Gdzie są moje chaszcze? Dlaczego mam znowu placka na głowie? Siema, Ewa. Cześć koleżanko, która mnie uratowałaś dwa razy. Akiko! E, muszę coś ci powiedzieć. E, czy mogę do ciebie zadzwonić później? Oczywiście, że możesz. Dzięki. Siema, Ewa. Kim ona była? Uratowała mnie dwa razy. To Akika, y, dziewczyna z tej szkoły. Dzisiaj z rana uratowała mnie przed nadjeżdżającym samochodem, który by mnie jebnął. Wow! Później, w trakcie zajęć, muszę powiedzieć Bei y, o prawdziwej naturze Shrey. A jaka jest jej prawdziwa natura? Nie wiem, zabrała ci tylko pamiętnik. Trochę się podroczyła. Jestem tutaj. E, siema, siema. Chodźmy na shopping. Dobra, później. Nie mogę wybrać, co kupić. E, po, pokaż mi, ja ci pomogę. Bo okej. To pierwsze, to drugie, to trzecie. Które jest najlepsze? A dobra, pokazywałaś mi się w tych rzeczach. Nie pamiętam. Powiedzmy, że to drugie. To. Okej, dzięki. Jestem głodna. Co ty na kawkę? Okej, dobra. Um, czy nie zamawiasz czegoś? Nie. W każdym razie, muszę ci powiedzieć, co się stało przed lunchem. Y, coś złego się wydarzyło? Nie, po prostu prawdopodobnie to, to chodzi o Shreję. Y, co chcesz mi powiedzieć? Y, pisałam w moim pamiętniku, kiedy Shreya przyszła i zabrała go ode mnie, żeby przeczytać, co napisałam. Więc Ona nie jest tym typem osoby, którą myślałem, że jest, w sensie? Dzięki za powiedzenie mi tego. Jeśli bym to odkryła, jeszcze bardziej bym cierpiała. Teraz zabierz mnie, żeby kupić coś słodkiego. Później. Coś kupiliśmy. Hot buns. A jakąś bransoletkę? To urocze. Ewa, chodź! Czego chcesz, mamkę? Mam, wróciłaś. Dlaczego mamka jest taka przerażona? Mamka, coś się wydarzyło? Zadzwonili do mnie z swojej szkoły. Jestem naprawdę zmartwiona. Nie martw się, kochanie. Yy, postaram się, żebyś zawsze była bezpieczna. Dzięki, mamkę. Kocham cię. A Kiko nie zadzwoniła do mnie jeszcze. Czy zapomniała? jedenasta trzydzieści cztery i... Au! Hmm, O M G, jest tak późno. Dobra, Kiko do mnie już nie zadzwoniła. A Kiko, no właśnie, nie odpowiedziała na moją wiadomość i też nie pojawiła się. Hmm. Siema, Ewa, kim jesteś? Cześć, Aidan, co tam? Dlaczego masz aureolkę? Dosyć dobrze, w tym roku sobie poradzę, w sensie, że na pewno zda, chyba o to chodzi. E, chciałabym cię zapytać o coś. No dalej, powiedz mi, e, czy znasz Michael Rose? E, mówił, że jest jednym z twoich ziomków z klasy, co nie? Tak, zgadza się, natomiast nie znam go za dobrze. O, no nieważne. No siema Ewa, siema, siema. Cześć! Cześć, cześć. E, co tam? Nie wiem. Dzięki za to, że znowu ze mną byłaś. E, jak mogłabym nie być? Czy chcesz zobaczyć tę bransoletkę, którą zrobiłam? E, no, pokaż mi. Piękna, cudowna, a amazing. Wygląda tak jak ta poprzednia. E, dzięki. E, musisz mieć naprawdę wiele takich. Tak, e, mam je w swoim uroczym pudełeczku. Dlaczego ich nie sprzedasz online, jak ci ludzie z TikToka? Hmm, mogę ci pomóc, jeśli chcesz. Pomyślę o tym, okej. Dobra, później. Dobra, dzwonek. Czy chcę otworzyć sklep? E, no dobra. E, pomyślałam o tym. E, będzie cool, jeśli spróbuję. Natomiast nie wiem jak. Nie martw się, pomogę ci z tym. Naprawdę? Jasne. Mm, dzięki bardzo. Dobra, teraz idziemy na lunch. Co chcesz zjeść? Nie martw się, nie jestem głodna. Dlaczego ta koleżanka praktycznie nigdy nie jest głodna? Od tego sandwicha, który był zatruty. Siema, Ciara, kim ty jesteś i masz cudownego haszcza na głowie? <laughs> Siema, Bea. Cześć, jestem Ewa. Słuchaj, zastanawiałam się, czy byłabyś zainteresowana dołączeniem do Drama Clubu? Ehm, kiedy? W każdy czwartek o trzeciej e, mamy chyba zajęcia, o to chodzi. E, tutaj w szkole. Dobra, koleżanka się generalnie zgodziła, że spróbuje i możesz nas spotkać w gymie później. Siema Ewa, cześć Akiko. Akiko, w końcu do mnie zadzwoniłaś. Myślałem, że Akiko umarła czy coś.
E, co chciałeś mi powiedzieć? Wiem, co ci się stało i naprawdę bardzo mi przykro z tego powodu. Musisz być przerażona. Chcę ci pomóc. Naprawdę? Zrobię tyle, ile mogę. E, bardzo ci dziękuję. Okej, czyli Akiko będzie badać, kto mnie zatruł. Dalej wydaje mi się, że to Bea. E, to takie miłe z jej strony. piątego kwietnia, drogi pamiętniczko, Akiko właśnie do mnie zadzwoniła i powiedziała, że chce mi pomóc. Jakie to miłe z jej strony. To nie jest dobry czas dla mnie. Mm, przynajmniej mam B. To Bea cię pewnie otruła, tak podejrzewam. E, czas, żeby się ubrać. E, wybierzmy outfit z plackiem na głowie. Dobra, muszę już iść. Siema Iwa, siema Bea. E, girl, wyglądasz oszałamiająco. Dziękuję. E, czy porozmawiałaś już z mamką o sklepie? Tak, natomiast powiedziała mi, że jestem za mała, za młoda e, i muszę teraz skupić się na szkole. O, jaka szkoda. Tak, w każdym razie jakieś nowości? O tak, e, czy znasz Akiko, prawda? E, no, powiedzmy. Więc powiedziała mi, że pomoże mi znaleźć, kto mnie otruł. O, wow. Ale dlaczego? Mam na myśli, e, wy nie znacie się za dobrze. Nie wiem tego, natomiast ufam jej. Siema dziewczyny, siema koleżanko, sie, cześć Akiko, siema, siema. Bea, prawda? Czy możesz mnie i Ewę zostawić na chwilę same? E, musimy porozmawiać. Dobra, poszła. Jestem tutaj. E, dobra, mam parę pytań. Po pierwsze, czy masz jakieś podejrzenia? Może ktoś chciał cię wystraszyć? Nie mam pojęcia. E, a ty? Też nie. Może, ale nie jestem tego pewna. No dobra, y, kolejne pytanie. To wygląda jak jakieś przesłuchanie. O, nie martw się. Więc y, wysłałabyś mi zdjęcie najładniejszego kwiata, który dzisiaj zobaczysz, co? E, jasne. Dzięki. Tego nie rozumiem. Jak z tobą? E, jestem zmęczona. Ten tydzień był coraz bardziej stresujący z każdego dnia. W sensie każdy dzień był coraz bardziej stresujący. Jestem tutaj, jeśli potrzebujesz. O, dziękuję. Później. Co, y, co ci powiedziała? O, nic ważnego. Okej, więc y, mam coś dla ciebie. Masz. E, kupiłam ci makaroniki. Okej. Zauważyłam, że przestałaś jeść lunch w szkole, a to nie jest zdrowe. Mm, one są wszystkie dla ciebie. Możesz mi zaufać. Y, nie masz powodu, żeby się obawiać ich zjeść. Czy ja wiem? Ja bym się bał. To takie miłe z twojej strony, ale teraz to by się wkopała po całości. E, wezmę kilka. Nie, bądź nieśmiała, weź wszystkie. Później. Później wyżyguliłem się i umarłem. E, Okej, więc jestem trochę zmartwiona. E, mam nadzieję, że spotkam miłych ludzi.
To jest to miejsce. Ewa, jesteś tutaj. Wchodź. A dobra, jesteśmy w tym teatrze. No dobra, siemano. Cześć wszystkim, jestem Alex i będę ym, waszym dyrektorem w sztuce, którą stworzycie w tym roku. Większość z was ze mną nie pracowała. Musicie wiedzieć, że jest to bolące, w sensie ciężkie. Ciara, udowodnij, udowodnić to może. Ciara się śmieje. Teraz. Teraz. Musimy się poznać. W sensie każdego musimy poznać. Okej. Kto chce zacząć? Nie, Ciara, ty nie. E, co na to, żebyś to ty zaczęła, dziewczyno z różowymi oczami? E, to ja? To ja, to ja, to ja. Ta z plackiem na głowie. E, ja e, nie jestem pewna. No dalej, dalej. No dobra. Później. Co się stało później? Teraz usiądźcie w kółku. A, dobra, po prostu opowiedziałem o sobie. Chcę, żebyście powiedzieli jedno słowo opisujące to, jak się czuliście podczas dzisiejszych dwóch godzin. Ciara? E, handy or comfy, okej. Lindsay? Szokujące, w dobrym sensie. Chill, dobra, chill Teo. Yukina? Dobra, a co ja powiedziałem? Dobra, Ewa, powiedziałabym nowe. Coś powiedział? Patrzy się na mnie. W porządku. Nie, nie zareagował? Nie skomentował tego? No dobra, e, widzimy się w przyszłym tygodniu. O, to było przepiękne. Mam nadzieję, że polubi to. Dobra, w końcu w domu. I tutaj my się pysie zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek, bo dosyć długo trwa już ten filmik. Moi drodzy, jeśli zobaczę dużo miłości pod tym odcineczkiem, to pociśniemy sobie z drugą częścią. Nie wiem, jak ta gra jest długa, nie wiem, ile jeszcze kontenciku zostało, ale my się pysie, dajcie znać w komentarzach, dajcie znać kciukiem w górę, jak myślicie, kto otruł Ewę. I dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejny odcineczek z tej giereczki. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!